Jest git, wszystko jest w porządku, chłopaki już się cieszą, bo nowy sezon zaczynamy właśnie dzisiaj. W poprzednim, znaczy nie w poprzednim, tylko w poprzednim, poprzednim odcinku zapytałem was, kogo mam kupić. Mówię na samym starcie, zdania były podzielone. Jeden z was powiedział, że jest za dużo Polaków, po czym jeden komentarz niżej, Skoras. Kurwa, to jak w końcu, bo wiecie. No, różnie bywa, ale e, ten Otavio jest faktycznie spoko opcją, no i jeszcze ktoś polecił Timbera albo Klostermana, ale Klosterman nie przyjdzie, no bo zjebaliśmy e, sytuację, także e, odrzucił nasz kontrakt. Klikam go to next season, tak jak obiecałem, e, przechodzimy dopiero w tym odcinku do następnego sezonu. Co my tu mamy? Empoli, Lecce i Cremonese spada, te Cremonese, które wjebało nam w pierdol, ale wchodzi Parma, Spal, Genoa, czyli będziemy grali z tymi drużynami, z tymi drużynami jeszcze nie graliśmy, no bo byli w Serie B, no ale awansowały. I tutaj mamy setting goals, co tu chcemy? Czy mamy wygrać ligę? Oczywiście, oczywiście, ja się zgadzam, powinniśmy wygrać ligę i w, ligę, w Lidze Mistrzów zrobić dobry wynik. Potrójną koronę zgarniamy, obiecuję wam. O, pierwszy mecz widzę od razu Supercopa. Nie wiem, ile meczy zagramy w tym odcinku, bo, bo musimy trochę tutaj popracować nad y, klubem. Zapata opuszcza nas dzisiaj, to samo Jim City, no i Soppi. Zapata, żegnaj, będziesz na zawsze w naszych sercach. Już nawet nie wiem, do jakiego klubu on odszedł. Czy komuś kończy się kontrakt, bo jak tak, to ja nie chcę, żeby nagle wyszło, że on mi spieprzy z klubu. Nie, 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 każdy tutaj zostaje. No ale widzę, że, że nie, no trzeciego sezonu nie będziemy grać, na pewno nie w Atalancie, więc nie ma sensu przedłużać im tych kontraktów. Niech zostanie tak, jak jest. Tylko my teraz chcemy, zobaczcie, ile mamy pieniędzy. Mamy prawie sto milionów, ale dwadzieścia pięć milionów na pensję. Wiecie, jakiego my możemy zawodnika? Może Messi by się skusił tutaj przyjść, ale nie będziemy brali Messiego, no trochę nierealne, chociaż... A co tu jest realne, kurwa mać, to jest Football Life. Ale spróbujmy najpierw tego Otavio. Ja nie wiem, czy... No właśnie, nie wyszuka, bo on ma jakąś dziwną literkę. On chyba jest z Porto. Spróbujemy wyszukać jako graczy Porto. A, to jest on! No szkoda, myślałem, że trochę szybszy jest, ale zobaczmy, ile on w ogóle pieniędzy będzie chciał. O kurde, trochę kosztuje, no nie powiem. trzydzieści sześć milionów to ja za niego bym nie dał. A pięćdziesiąt jeden to jest w ogóle, żeby go od razu wykupić. Pensja to tam pensja, na pensję mamy dużo pieniędzy. Na, w poprzednim sezonie było na odwrót. Nie chcę wydawać na niego tyle pieniędzy. To jest spoko opcja. Ja dam za niego dwadzieścia pięć milionów i nie więcej. I tutaj pensja cztery miliony na dwa lata. I gol bonus mu damy jeszcze dwie kropki. Okej, wysyłamy. Mamy pięć kontraktów do wysłania, także spróbujemy wszystkie wysłać. Dobra, obrońca to jest mus, jakiegoś obrońcę musimy wpuścić, ale to jest free agent i trochę mi się to nie podoba, bo jest tu taka rzecz, że jak się kogoś przetransferuje w tym edit mode w P S-ie, to później w Master League on zostaje free agentem, bo klub nie przedłuża z nimi kontraktu i no ja go mogę mieć tak naprawdę za darmo, a ja nie chcę mieć go za darmo, bo czuję się, jakby to było trochę oszustwo, bo on teraz gra w innym klubie, jest przetransferowany, ma nowy klub i dlatego właśnie to tak jest. Więc ja odpuszczam Timbera i znajdziemy kogoś innego na jego miejsce. Ty, jednak mogę Klostermana jeszcze raz zakontraktować. Dobra, dajemy za niego pełny hajs, czterdzieści cztery miliony. On tyle za to pójdzie, no i trzeba jeszcze dać mu wysoką pensję, żeby on chciał tu przyjść. Dajemy mu najwyższą, więcej nie może. Więc na dwa lata kontrakt, damy mu niskie release fee, żeby... Bo jak jest wysokie, to nie będzie chciał przyjść. No i dobra, clean sheet bonus na trzy kropki. I dobra, i może będzie chciał przyjść. Oby tak, bo widzę, że on nie jest zadowolony z tych warunków, ale ja nie mogę dać więcej. Eee, proszę cię, Klosterman, przyjdź do mnie. Dobra, jak nie on, to jeszcze Joe Gomez z Liverpoolu. Nie wiem, czy on tam jeszcze gra. Chyba gra, ale też ciężko z nim. Damy mu pełną pensję i clean sheet oczywiście. I zobaczymy, może ktoś z tej dwójki będzie chciał. Ja wolę Klostermana, ale jeżeli chociaż jeden z tych dwóch przyjdzie, to będzie kozak. I na razie tyle. Teraz poszukajmy kogoś na te prawe skrzydło. Jest Ikone, okej. Możemy w sumie go... Kurde, też drogi. Spróbujmy za trzydzieści trzy miliony go wyciągnąć i dajmy mu pensję też wysoką. Czemu oni nie chcą do nas przychodzić? Dajmy mu też goal bonus. No i okej, jeszcze jednego potrzebujemy. Ja na te skrzydło potrzebuję kogoś szybkiego. <gasps> Adama Traore? Wiecie, jako że jestem kibicem Barcelony, no to trochę mi leży ten zawodnik. Ale nie chcą go oddać, no skurwysynki. Co ja mam zrobić tutaj? No zobaczcie, oni w ogóle nie są... Daję wszystko na fulla, no nie? A on i tak nie jest przekonany co do przyjścia tutaj. Ale Adama Traore bardzo mi się podoba i teraz tak. Spróbujmy go zakontraktować. Dajmy mu największą pensję, goal bonus tutaj, bo i tak pewnie dużo strzelać nie będzie. Chodzi mi o to, żeby on latał w tej we w te na tym skrzydle, ale też nie mogę sobie pozwolić na dużo pieniędzy, żeby mu dać trzydzieści, im znaczy się trzydzieści siedem dla Wolverhampton. Może go puszczą, jak nie, to niech spierdalają na drzewo. Ja się boję, że wszystkich tych pięciu, co zakontraktowałem teraz, żaden nie przyjdzie. Ale może się mylę. Dobra, koniec na razie tych transferów. Nie koniec dzisiaj może pewnie, bo zaraz będziemy mieli odpowiedzi. No właśnie. Muriela chcą kupić. Muriel zostaje. Ej, czekaj, a ja sprzedałem Zapatę, a kupiłem jakiegoś napastnika? O kurwa mać. No jeszcze przydałoby się napastnika kupić, ja pierdzielę, bo Zapatę sprzedałem. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Otavio nie przyjdzie. Wielka szkoda. Okej. Klosterman przyjdzie, to jest dobra odpowiedź. Jedyne, co musimy zrobić, to podpisać tutaj. Trochę pieniążków weźmie, ale cóż ja mogę poradzić. I Joe Gomez też by chciał.
Joe Gomez jest troszeczkę tańszy, ale tak jak mówiłem, ja wolę Klostermana, więc podpisuję Klostermana za czterdzieści cztery miliony, let's go. No i trochę nam się transfer budżet zmniejszył. Tego pana jednak już nie chcę, do widzenia. Dobra, ikonę, zobaczmy. Ikonę nie chce przyjść. No i Adama Traore? Adama Traore chce przyjść. Tylko chce trzydzieści dziewięć milionów, to jest milion więcej. I też trochę pensję większą, nie ma problemu, pensję to ja ci dam. Ale trochę chujnia z tymi pieniążkami, no bo nie będę miał na napastnika. dziesięć milionów mi zostanie, chyba że sprzedamy Hojlunda. Akceptuję. Dawaj Adama Traore do nas. dziesięć milionów mi zostało na transfery. Przychodzi Klosterman i Adama Traore. Ale co tu teraz zrobić? Będziemy mogli skrzydłami grać. Też fajnie. Mamy Okerekę, Muriela i Hojlunda na ten moment. Tylko właśnie się zastanawiam, czy ja nie chcę Hojlunda zamienić na kogoś innego. A i jeszcze sprzedamy Szymańskiego na pewno. Mam nadzieję, że ktoś się po niego zgłosi, bo wystawiłem go na listę transferową. Dobra, słuchajcie. Dzisiaj zagramy ten superpuchar e, Włoch z Interem i zagramy jeszcze z Lazio. Cały czas to jest, będzie sierpień. I w następnym odcinku jeszcze będzie otwarte okienko transferowe, więc poczytam wasze komentarze i zobaczę. Polećcie mi, czy mam zostawiać tak jak jest Hojlunda, czy mam go sprzedawać, bo teoretycznie on gra w Manchesterze United. Jeżeli mam sprzedawać, to powiedzcie, kogo mam kupić, tylko żeby nie było, że mam kupić Lewandowskiego, kurwa, czy coś. Kogoś takiego, żeby mnie było na niego stać, bo nie oszukujmy się, nie mam dużo pieniędzy. No jest, Klosterman, podpisuj tutaj, kurde. Ale to będzie chodziło. I Adama Traore również przyszedł. Chciałbym zobaczyć Adamę Traore e, napakowanego takiego. Jest oferta na Szymańskiego. Ciekawe ile dają pieniążków. Koopmeinersa też i Rossiego, ale ich akurat nie sprzedaję. Ale dużo dają, ale Koopmeiners to jest ostoja mojej drużyny, to jest kapitan. W sumie to mam tych trzech bramkarzy. Dwóch mi chyba wystarczy, co? Oddam tego droższego, trochę więcej pieniążków będę miał, ale jeszcze się ponegocjuję, żeby nie było. Dawaj więcej pieniędzy. Milion więcej, oddam go, będę miał więcej trochę pieniążków, ten Rossi zostanie. Ja i tak zawsze gram Szczęsnym praktycznie. No tam na jeden mecz może Rossi wejdzie, żeby... A nie, kurwa, będę musiał trochę bardziej teraz zważać na ten, bo europejskie puchary będą na staminę. Eee, no to się trochę sprawy skomplikowały. Sportiello chyba musi zostać. No ale zobaczymy, czy dadzą nam ten milion więcej. Za Szymańskiego chcą dziesięć milionów. Ciekawe za ile ja go kupiłem, ale na pewno nie za dziesięć. Spróbujmy jeszcze wynegocjować. A on ma takie niskie release fee. No dobra, to dawaj chociaż sześćset tysięcy w górę spróbujmy wynegocjować. Dobra, to Sportiello jednak nie oddajemy. Będzie nam potrzebny w tym sezonie. Będzie wchodził na jakieś puchary czy coś, bo niestety będziemy musieli Szczęsnemu trochę staminy, no będziemy grali w Lidze Mistrzów. A Szymański zgodzili się na takie, no Oj, nie, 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 nie chcę mu przedłużać kontraktu. Akceptuję warunki Szymańskiego, oddajemy za jedenaście milionów, mamy dwadzieścia już. Trochę płaca też się zwiększyła. No, jest git. Szymański odchodzi, to jest totalny niewypał Szymański. Chociaż miał tam parę, ale ani jednej bramki nie strzelił. Nie wiem, czy miał w ogóle asystę jakąś. Zapomniałem też w poprzednim odcinku na koniec sezonu sprawdzić statystyk. Mogłem to sprawdzić jeszcze teraz, zanim rozpocząłem ten sezon, ale może jeszcze uda się to sprawdzić, zobaczymy. Nie da się, wszystko jest na obecny sezon, a nie na poprzedni, no chyba że nie umiem tego włączyć. Ale ustawmy jeszcze numerki. Koopmeiners, taka szóstka, bardziej pasuje, bo on jest defensywny. Muriel dziewięć, Højlund jedenaście, Lookman dziesięć, siódemka dla Nkunku, ósemka dla, dla Llorente. Adama Traore dajmy szesnaście, wtedy Okereke będzie miał dwanaście i Jeremy Boga, niech będzie to osiemnaście, miał cały czas. Tylko Klostermanowi dajmy czwóreczkę, bo to jest obrońca, będzie podstawowy. Dobra, reszta zostaje tak jak jest. Szymański odchodzi, więc to nie ma znaczenia. Murielowi i Okereke spadł overall. Jak to past day prime? Przecież Okereke jest młody. <laughs> On powinien dopiero rosnąć. Ale w sumie gówno grał. Ustawmy gameplan na przyszły sezon. Calvini to jest nasz obrońca rezerwowy, a tutaj musi być Klosterman. A Adama Traore to jest, będzie rezerwowy, ale to różnie będę to próbował z Jeremim Bogą, będą wchodzić sobie różnie i tak i tak. No i tak się prezentuje skład plus ławka rezerwowych, jeszcze nie wiadomo co z Hojlundem, no ale póki jest, no to będzie grał. No więc szesnastego sierpnia. Super puchar, mamy okazję zdobyć kolejny puchar. Jeżeli zdobędziemy ten puchar, to będzie dobra opcja do tego, by rozpocząć po pierwsze dobry sezon, dobry sezon, po drugie zacząć walczyć o puchary, a jak chcemy zdobyć każde trofeum, to to też trzeba zdobyć. Ja nie mówię, że zdobędziemy wszystko w tym sezonie, ale liga musi być wygrana. Liga, skupiamy się na lidze. Robimy jak najlepszy wynik w Lidze Mistrzów, a w Pucharze Włoch to już nie wiem. Zobaczymy, co tam będzie się działo. Nie skupiam się na Pucharze Włoch, ale potrójna korona brzmi fantastycznie jak na zakończenie tej serii. Znaczy nie mówię, że zakończenie, może kiedyś do niej wrócimy. No i debiut Klostermana oczywiście na środku obrony. Jest to speedzior niesamowity jednak. O niedobrze, Lautaro Martinez broni pięknie. Chyba wykosiłem tam typa, ale nie ma karnego, to nie ma. O kurna, Carrera, co to jest Carrera? Porsche Carrera normalnie tutaj leci, nie da się go dogonić. Dzisiaj gra Polska w ogóle z Wyspami Owczymi i ja to nagrywam jeszcze przed meczem. Nie wiem jak wam to powiedzieć, ale obstawiłem kupon, że będzie co naj... że będą co najmniej cztery bramki, więc może być szalony mecz, tak stawiam, ale zobaczymy, co będę mówił po meczu. Wiesz, wy ten odcinek już oglądacie po, to możecie się teraz chyba pośmiać. Mam nadzieję, że nie. No i może trafiłem, że to będzie, że to będą cztery bramki, tylko że cztery w pizdę.
Hojlund pięknie wybiega, Hojlund, ale prosto w bramkarza, Wiana Sommera. Wow. Dawaj, dawaj, Koopmeiners. Dał radę Koopmeiners! Oj, gol jeden zero! Kto by się spodziewał, że to Koopmeiners będzie strzelał? Szczerze, to był idealny mecz na remis, taki właśnie na rzuty karne, bo niewiele się dzieje w tym meczu i tu trzeba przyznać, że to jest dopiero pierwsza taka akcja, która zagroziła... No nie, no dobra, tam leciał ten Ferrari jeden, ale ja nie mam zamiaru się bronić, ja zamierzam wstawić teraz trochę ofensywniej skrzydła i zrobić kolejny debiut, bowiem Adama Traore, oj fajnie, nawet nie traci overalla tutaj. W ogóle zdjęcie jeszcze w koszulce Barcy. Boga, z drugiej strony Traore i dajmy Lukmana za Muriela i to jest skład, w którym... Albo dajmy jeszcze tego Okoliego za Klostermana, żeby się nie przemęczył za mocno. A Okereke niech siedzi, bo ja nie chcę go wpuszczać. Elo. E, no to trochę chujowe, ale gramy, gramy. Mamy faul, idealna pozycja dla Christophera Nkunku. No i co wam powiem, chyba mamy dwa zero. O kurde, jednak nie. Szybka kontra z rzutu rożnego, jak to rozwiążemy? Jest Hojlund i strzelaj! O matko. dziesięć minut zostało. Ten Okereke tam siedzi na tej ławce. Edgar Davids e, udaje, że go nie widzi. I tak to się żyje w tej Atalancie. Dawaj, Traore, ładujesz to. Traore i aj, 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 bardzo było blisko. Ja już się bawię. Tutaj Inter nam nie zagrozi chyba. Ostatnia akcja będzie. Proszę bardzo, jaki szef. I wybijamy. I mamy kolejne We Are The Champions. Tak, mamy We Are The Champions. Kolejne dwa odcinki z rzędu. Ja sobie posłucham, bo ja lubię. O, ktoś właśnie polecił mi pod filmem Iñakiego Williamsa, Hugo. To jest dobre, Hugo, masz rację. Tylko ciekawe, czy ja go kupię za te pieniądze, które mam. No to kolejny puchal do... Puchal. Do gabloty. Całkiem ładny Supercopa Italiana Winners Atalanta Bergamo Calcio. Jak będę wygrywał coś, to zawsze tak będę mówił. Ale tutaj widać, że meczyk całkiem wyrównany. Ale trochę się ponudziłem, muszę przyznać. No dobra, no to to mamy załatwione. Dwa puchary z Interem wygrane. Sprawdźmy jeszcze tego Iñakiego Williamsa. No, ja jestem za. Nikt nie chce na razie kupić Hojlunda i trochę lipa. A może tego Okereke wyjebiemy zamiast Hojlunda? Ty, ja go nie dałem na listę transferową, ja pierdolę. A ja się dziwię, że ofert nie ma. W sumie to wystawiłem wszystkich trzech moich napastników i zobaczymy. Jak będzie jakaś fajna oferta, to może sprzedamy nawet Muriela, choć mówiłem, że zostanie. Jak widzicie, wszystko bardzo szybko się zmienia, ale teraz ile ja potrzebuję pieniędzy na Iñakiego Williamsa? Ej, on dużo nie kosztuje chyba. No, on dużo nie kosztuje, szczerze mówiąc. Jakbyśmy mieli pięćdziesiąt milionów, ale nie będziemy mieli. Spróbujmy go tak do połowy, to jest trzydzieści cztery miliony. Jak ogarniemy tyle milionów, to może przyjdzie. Dajmy mu największą pensję i bonus za strzelenie bramki, ale tylko jedną kropkę, no bo on chyba będzie strzelał sporo. Dobra, Iñaki Williams, dzięki za polecenie. Hugo, w sensie Hugo się nazywa tak ten, co napisał komentarz, żeby nie było. Okej. Zobaczymy jeszcze w tym odcinku się okaże, kto kogo tam będziemy mieli. League Opener. Jakie są moje odczucia wchodząc w pierwszy mecz Serie A? Fani będą z nas dumni, elo. Ja jestem taki pewny siebie, że wygram tą ligę i mam nadzieję, że nie zawiodę. Bo że moi zawodnicy nie zawiodą, bo to też jest w tym różnie czasem. Więc przechodzimy do meczu Serie A z Lazio. Pierwszy mecz Serie A, ważne pierwsze trzy punkty. Mam nadzieję, że trzy punkty, a nie mniej. I z tupetem wchodzimy od razu. Adama Traore od pierwszej minuty. Okereke ma fajną formę. No dobra, to wpuśćmy go i tyle. Niech se gra chłopak. Trochę stamina spada, w sensie Team Spirit. To jest jak coś ostatni mecz na dzisiaj, a to jest skład na ostatni mecz na dzisiaj. Możliwe, że dzisiaj poznamy też grupy Ligi Mistrzów tutaj w Football Life, więc zobaczymy, z kim będziemy grali. My chyba wychodzimy z drugiego koszyka, więc z pierwszego wyj- możemy wyjść na kogoś dobrego typu City albo coś. No i to będzie przypał, nie? Ale mam nadzieję, że jednak uda się powalczyć. Jezu, jaki on jest gruby. Wow. Wow, Muriel co zrobił? Dobra, ale już trochę przesadziłem, bo chciałem podać tam jeszcze na pustą. No ale to nie koniec akcji. Bo jeszcze pięknie to zrobił gruby Traore. Ja będę na niego gruby, bo, bo jest totalnie gruby jak lodówa. Dobra, w pierwszej połowie się nic nie działo. Ale piłka jest! jeden zero! Jaka bramka! Wow! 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 To jest Llorente z bani. Ty czyś go z bani, ty czyś go z bani. Muriel, jaka piękna wrzuta, ale jak pięknie wyszedł. To będzie miniaturka. Z tego ujęcia to będzie, kurde, miniaturka. Piękna bramka. Znaczy wy powiecie, że, że normalna, ale nauczyłem się ładnie wrzucać w pole karne z wolnych i teraz w końcu to siada. Przez tyle lat próbowałem i nie udawało się, a teraz zaczyna siadać. I mega mi się podobają właśnie takie bramki. Pięknie wybiegł, nikt tam zostawił w tyle. Ła, kurwa. Z gry nie idzie. Trzeba strzelać ze stałych fragmentów, co wam powiem. No dobra, to skoro już wygrywam, to zmieniamy formację z tej na tą. Podoba się? Mi tak. Dobra, kończ panie sędzio ten mecz, dzięki. Drugi mecz dzisiaj, jeden do zera, dużo się nie działo, ale ważne, że wygrana i elo. I mamy dobry początek sezonu, bo już puchar i już trzy punkty. O, na przykład taka Roma to przegrywa, nie sobie. Ale reszta tych lepszych zespołów wygrywa. No ciekawe, ciekawy będzie ten sezon, coś czuję. Zobaczymy, ta Liga Mistrzów może mnie wykończy. Dobra, mamy negocjacje, jakiś dzień i na tym zakończymy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Aha, Iñaki Williams nie chce do nas przyjść. Czaicie to? No jakby tyle kasy mu dałem, no on nie chce. Niech spada na szczaw. To niestety musicie polecić w komentarzu kogoś innego. No więc kończymy, proszę państwa, na pierwszym miejscu w tabeli. Essa! No akurat tak się złożyło, że jesteśmy pierwsi na grafice, ale nie wiem czemu. A, no i sprawdźmy jeszcze, czy są, ale wydaje mi się, że jeszcze nie ma grup Ligi Mistrzów. No jeszcze nie ma, jeszcze play-offy grają. No więc na dzisiaj to koniec. Dziękuję za oglądanie.
tego odcinka. Widzimy się jutro, jak zawsze, o godzinie osiemnastej. Zagramy z Parmą, czyli nowym klubem, który dostał się z Serie B do Serie A w tym sezonie właśnie, no i z Torino. A czy zagramy z Juventusem? Nie wiem. Chyba nie zagramy, bo wtedy będzie jeszcze mecz Ligi Mistrzów, więc możliwe, że zagramy Ligę Mistrzów w następnym odcinku, ale to wszystko zależy od tego, ile będą trwały negocjacje w pozyskaniu nowego napastnika, bo muszę jakiegoś napastnika zdobyć, skoro odszedł Zapata, ktoś musi przyjść. Do widzenia i na razie.